Misja Grudzień numer 3. Cieszę się, że wpadliście tutaj do mnie. Już tłumaczę, o co chodzi. Tak, postanowiłem wybrać ten format, żeby wam to trochę rozciągnąć, rozwinąć, dlatego że trochę sobie pogadamy. Końcówka roku to jest taki niezwykły czas, kiedy zaczynamy sobie popuszczać, wszystko przekładamy, mówimy zacznę w nowym roku, zacznę od stycznia, zacznę później. Dlatego jestem tu po to, żeby to lenistwo trochę odsunąć, żeby naprawić te stare rzeczy, które nie wyszły, żeby w ten koniec roku wejść na maksa. Jeśli masz coś, co ciągle przekładasz, to jest idealny moment, żeby się zaangażować. Do tej pory mieliśmy już dwa takie projekty. Misja Grudzień 1, Misja Grudzień 2, dość logiczne. Codziennie na moim Instagramie, tu macie nazwę, w opisie będziecie mieli link, będą wyświetlały się na relacji wyzwania dla Was. Wyzwania do realizacji. Czas na nie macie 24 godziny od wrzucenia. O godzinie 9 codziennie nowa relacja, nowe wyzwanie do zrobienia przez Was. Wyzwania będą bardzo różne, bardzo proste, jedne ciekawsze, drugie mniej, ale każde na swój sposób będzie budowało Wam mocno tą końcówkę roku. Może trzeba będzie się przełamać i pogadać z kimś obcym na ulicy, a może trzeba będzie po prostu przedłużyć swój trening albo wyjść na dwór. Nie wiadomo. To wszystko dowiecie się w swoim czasie. Co tydzień będziecie mieli małego vloga, takiego mojego vlogmasa z podsumowaniem wyzwań, z tym, jak one szły u mnie, które zrealizowałem, które było mi ciężko zrealizować, jak to wszystko poszło, żebyśmy mogli robić to po prostu razem. Jeśli macie jakieś pytania, coś wam nie idzie, odpowiadajcie na relacje, dawajcie znać. Zróbmy to razem, sprawmy, że ta końcówka roku będzie niezwykła. Misja Grudzień to nie będzie tylko kilka wyzwań, ale też test dla Was. Czy przez 24 dni będziecie w stanie przełamywać swoje słabości, poprawiać swoje osiągnięcia i przybliżać się do Waszych marzeń. Dlatego jeśli chcecie wykorzystać tą końcówkę roku, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w pierwszym filmie.